Matura bez cenzury, lalka, część raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósta. W internetach, słuchajcie, piszą, że cały ten Wokulski to był tak zwany simp, a Iza jest gold diggerką.
Aha. Czyli tłumacząc na język starych ludzi, którzy pewnie już nie żyją, on to służalczy mężczyzna, który na wszystko się zgodzi,
Wyjaśniamy. Na przykład Mieszce pierwszemu.
Tak.
Właśnie, a ona, owa lala, to panna, która znalazła sponsora, któremu nie musi dawać, bo wszystko dostaje, prawda?
czyli sim. W sensie nic nie musi mu dawać, w sensie nie
Albo by wszystko dostać, dawać, żeby
Nic nie musi.
musi mu gotować obiadów,
dostać wszystko.
Dokładnie.
nic, nie.
Nie.
To nie do końca tak jest, jak wy mówicie, ale jedziemy. Słuchajcie, Bolesław Prus, list, streszczenie, część szósta, ostatnia. Teraz jest rok 1879.
Aha.
Rzecki pisze, to jest ten taki stary subiekt, że Wokulski podoba się pani Helenie Stawskiej, która mieszka w jego Staszka kamienicy. Tu jesteśmy.
Takie rzeczy się w życiu zdarzają.
Tak.
O, oczywiste, tak. Wystarczy, że chłop się ładnie ubierze, wypachnie jakaś perfuma, coś takiego, obetnie pazury i ma kamienicę, <laughs> by zaczął się podobać dziewczynom.
Dokładnie.
Ale Wokulskiemu ta Stawska troszeczkę coś nie bangla mu.
Mhm.
Że coś tam, że coś tam.
No.
I w tym momencie pojawia się adwokat jakiś, który chce w imieniu jakiegoś Litwina kupić kamienicę od Wokulskiego, ale to jest podstęp baronowej Krzeszowskiej, która sama chce ten dom nabyć.
Aha. Aha.
Aha.
I Wokulski wyczuwa podstęp i odmawia.
I to mi przypomina, jak zrobiłem sobie taki quiz w internecie, jaką księżniczką jestem, prawda?
Aha. I co, i co?
Znaczy, jaką księżniczką jesteś i chciałem się przekonać, jaką księżniczką ja jestem.
I co ci wyszło?
No.
I wyszło, że jestem prawdziwą królową generalnie.
O.
A.
O wielu talentach, treścią mojego życia jest miłość, stale wypatruję swojego ideału i lubię nosić spodnium, cokolwiek to jest, i można mnie spotkać na ławce w parku czytającą książkę.
Dobry quiz. A czy to ma coś, a czy to ma coś wspólnego z lalką?
W tym spodium, cokolwiek to jest. Nie, a myślisz, że powinno? Nie, nie wiem.
Nie, dobra księżniczko. Baronowa Krzeszowska pozwala się bawić córce pani Stawskiej w pokoju swojej zmarłej córki.
Co?
Aha.
Mała Stawska tam się bawi i najbardziej lubi taką lalkę Mimi. I stara Stawska kupuje jej taką samą lalkę u Wokulskiego.
Mimi.
Lalkę.
Lalkę.
Lalka. W końcu
Lalkę.
Wreszcie!
dowiemy się, skąd tytuł tej powieści, bo już słuchacze pytali.
Tak.
Tak, tak, ale potem się okazuje, że baronowa Krzeszowska oskarża Stawską o kradzież tej lalki i sprawa ląduje w sądzie.
To zaraz się Olbratowskiemu coś przypomni.
Tak, tak, bo to jest taka przypowieść biblijna, jak tata byczek szedł z małym byczkiem przez pole i zauważyli statko jałówek.
No. Tak. O.
Aha.
Aha. I synek mówi, pokazując na najbliższą, tate, tate, chodź, pobiegniemy i ją wytaśtasiamy w sensie, nie?
Aha, aha.
Aha.
Chodź, tate, chodź.
A jesteś przekonany, że to jest przypowieść biblijna?
Tak woła.
Bo ja mam wrażenie, że ty już ją kiedyś <laughs> opowiadałeś.
Tak, a im dłużej ona trwa, tym mniej. W każdym razie tata byczek mówi do synka, pokazując stado, nie?
No, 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 no.
Nie? Nigdzie nie będziemy biec, lecieć, hopcze.
Pójdziemy powoli i wytaśtasiamy je wszystkie po drodze.
Ty to jest mądre, czyli takie wolniej jedziesz, więcej taśtasiasz, jak
Tak.
Tak,
Tak.
to, tak.
a co u Prusa? Przepraszam.
Rusza proces o tę lalkę między baronową Krzeszowską a panią Stawską i Staszek mówi w sądzie, zeznaje nasz Wokulski, że ta lalka była kupiona u niego w sklepie, nawet każe oderwać jej główkę i psują lalkę.
Aha. Ojej, szkoda lalki.
No i tam jest jego pieczątka, tam Wokulski i tak dalej. I wtedy służąca baronowej przyznaje, że tak, to ona zbiła oryginalną lalkę i ją ukryła.
Mm. Mm.
I to jest ta historia ją, bo ona nie pcha akcji do przodu, no to stąd jest tytuł podobno, no.
Fajne, ale ta historia o bydełku była ciekawsza. Wypasiona taka, nie?
Mhm.
Bardziej była, bardziej.
A wiecie, że pasące się krowy ustawiają się na ogół w linii północ-południe,
No. No co ty mówisz?
Haha.
bo tak, interesowałem się tym. Być może, że krowy wyczuwają, nie wiem, pole magnetyczne Ziemi.
Ty to strasznie fajnie, bo to znaczy, że właśnie, że można mieć krowę ze sobą
To takie kompasy są.
Tak.
nosić jako kompas, zamiast
Albo
Tak.
kompasu.
jak się zgubisz w lesie, to można zawołać najbliższą krowę i się spojrzeć, jak się pasie.
No właśnie.
Ta krowa.
Tak.
Ale jak krowa jest zepsuta, to pasie się zadem na wschód, no to wtedy to się zgubisz.
Zgubisz się wtedy, zginąłeś wtedy.
To musisz sprawdzić, czy krowa jest
Ale
Czy jest dobra?
naprawiona.
jakby Kolumb zabrał ze sobą krowy na statek, to by szybciej odkrył USA.
Tak.
Albo drzewa jakby miał na
Mhm.
Ta.
statku, to by wtedy mógł sprawdzić, z której strony na tych drzewach rośnie mech i wtedy by się kierował na
Mech.
Słuchajcie, ale wiecie, bo to mi przypomina starą historię, jak jednego faceta przez lata leczyli na niebieskie jądra.
północ. No, no, no. O, i co się działo?
Ło, wszystko łykał, tam płukanki robił, kąpiele, na borowinę jeździł, rozumiesz?
Ale czy płukanki i kąpiele całego faceta, czy samych jąder?
Różnie, różnie,
Aha.
Różnie.
różnie. Raz tego faceta, raz całych jąder.
Aha.
I to na ciepło, na zimno, bicze szkockie, nadmanganian potasu, barszcz czerwony, żurek biały.
A czy to ma coś wspólnego z lalką, Tomku?
Nie, a czemu pytasz?
Ehe.
Czemu pytasz? Ale nie, słuchajcie, nie, bo najgorsze jest to, że nie pomogło.
Co?
Nie
Aha.
O.
pomogło. Jądra miał najpierw Navy Blue,
Aha.
Aha, tak, no, no.
tak, potem Ultramaryna,
Czyli tak jakby jaśniały.
tak, a na końcu błękit paryski.
Aha.
Tragedia. A obcięli w końcu?
Nie! <laughs> Bo widzicie, po latach się okazało, że mu dżinsy farbowały.
Aha.
Dlatego zalecamy pod dżinsami nosić kąpielówki.
No.
To...
Tak, tak. Tymczasem w lalce,
Aha.
Mhm.
pozwólcie, że wrócę. Tymczasem w lalce Rzecki się dowiaduje, że Wokulski chce sprzedać sklep Szlangbaumowi.
Mhm.
I mu jaja z rozpaczy nie bieszczeją?
No co?
Czy...
To akurat Prus przemilczał, tak mi się wydaje z tego, co pamiętam, więc tego na maturze nie piszcie,
Aha, dobra.
Też to nie przemilczcie to na maturze, nie, bo za to nie ma punktów.
że tam komu... Nie.
Okej.
Tymczasem do Izy dochodzi, że tak o niej mówią na mieście, że jest starą panną, a gdy zakolegowany książę mówi, że Wokulski jest fajnym facetem w sumie, że takim
Mhm.
Mhm.
niezwykłym człowiekiem jest, to ta Iza prawie decyduje się za Wokulskiego wyjść, że jednak będę jego.
Gadanie. Na pewno ciekawią ją błękitne jądra.
Tak, powiewające na wietrze. Ale przecież to Rzecki ma lazurowe klejnoty, nie Wokulski.
Właśnie, żaden z nich nie ma tak naprawdę.
A, to też fakt.
No.
Nikt tu nie ma niebieskich jaj, panowie, także no spokojnie.
No, a byki czasami chyba mają z tego, co...
Jak się ustawiają północ-południe.
I Iza wyłuszcza też warunki swojego zamążpójścia.
Mhm.
Co musi zrobić Stachu?
Mówi tak, że Staszek musi sprzedać sklep
Mhm.
Aha.
i pozwolić jej na zachowanie znajomości z innymi mężczyznami.
O, to szon.
O.
O.
Tymczasem Stawska, ta Helena, zakochuje się w naszym Staszku.
To tu się robi już porządna turecka telenowela.
Tak,
Albo
No.
zwłaszcza że pani Wolska wyznaje, że ona też się kocha w Stanisławie.
wenezuelska nawet.
To Wąsowska, bo to
Wąsowska.
Aha.
dużo nazwisk na W to mi się zlało w jedno, ale ona tak bardzo go kocha, tak bardzo, że chce jego szczęścia, tak bardzo, że chce go wyswatać z Izą.
Mm.
Tak się robi.
Jest. Im by się teraz przydał wszystkim dobry psycholog. A powiesz coś o krowach teraz?
Bardzo dobry.
Jakby...
Wiesz co, nie, to jest ciekawe, właśnie miałem wpaść w słowo, nie?
Właśnie, powiedz coś, no. Co?
Aha.
Bo kąt widzenia krów to prawie 360 stopni, ale słabo widzą z przodu.
No.
No nie ma nic, że tak jest idealnie, nie?
A. No bo mają oczy po bokach może.
Dlatego jak podchodzisz do krowy z przodu,
No.
No.
to ona obraca głowę, żeby cię lepiej widzieć.
A, ty patrz, ja myślałem, że to po prostu ja jestem jakoś brzydki, że się krowom nie podobam i że one
Nie, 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 nie.
Ale różnie się o tym
odwracają głowę, żeby na mnie nie patrzeć.
Nie.
bydełku mówi, ale to jest jednak ciekawe stworzenie.
No. Nie, to ciekawe jest,
Tak, tak.
Ciekawe.
no.
Mnie jedno ciekawi, wiecie, kto doił krowy, zanim zostały udomowione?
To też jest, to jest wielka...
Nikt.
Jak...
Krowy chodziły po lasach i ryczały niewydojone i dlatego ludzie je udomowili,
Aha.
A no tak.
żeby było cicho w lesie.
No tak.
No tak.
Żeby dzieci mogły siadać na kolanach rodziców i słuchać o tym, co z Wokulskim.
<laughs>
To jest właśnie po to.
No właśnie.
Słuchajcie, któregoś dnia Staszek się jakoś tak zebrał w sobie, tak po prostu i wziął i pojechał do Izy.
Jest! <laughs> Jest w końcu. Jedziesz, Staszek, dajesz.
Ja.
Za pupencję i ten. Zawsze przychodzi chwila, że mężczyzna musi wziąć jaja we własne ręce i je
Co?
Żebyś wiedział, przyszedł taki moment i on jedzie do Izy i mówi, że chciałby mieć nadzieję.
pokazać, że ma.
Oho, chyba mu te jaja wypadły na dywan.
Być może, ale Iza tak stoi, stoi, stoi i mówi tak, a niech pan już ma nadzieję.
Ojoj.
I on jej ucałował dłoń mocno i dał jej medalion swój.
Aha. Ojej, jak słodko.
Z indyka?
Nie, medalion taki tam miał z takiego tajemniczego metalu i mówi, oprócz pani nie mam innego szczęścia na świecie.
Aha.
A te jaja cichutko potoczyły się pod kaloryfer.
I Iza na to tak.
No.
Jak te jaja się potoczyły.
Jeżeli tak, to biorę pana do niewoli.
Mhm.
I zawiesiła sobie ten medalion na szyi.
Mhm.
Cytuję, a kiedy przyszło wsunąć go za stanik, Spuściła oczy i zarumieniła się.
Ale spuściła się.
Oczy, oczy.
Ale co tu się w zasadzie wydarzyło?
No on się jej oświadczył w ten sposób, a ona też te oświadczyny, wpuszczając medalion w biustonosz, przyjęła.
Aha, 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 aha. Aha, aha.
Aha.
No, to były oświadczyny, że w niewolę nadzieję masz, proszę tak.
No. Tak, tak, tak.
I Stachu wraca do domu i mówi Rzeckiemu, ej, powinszuj mi, jestem narzeczonym panny Łęckiej.
To teraz tylko wesele i robimy lalkę 13. księgę.
Tak. Oj, się będzie działo, się będzie działo, nocy
<laughs> Co?
Ta.
będzie mało jak Wokulski. Pokażę, jakich sztuczek nauczył się od tych, no, Jakutek i Kabardyno-Bałkarek.
No, tam jak był na zesłaniu, ta?
Tak, tak.
Ja kutki?
Jakutki.
Te z Jakucji?
Te same.
Ta.
Ponoć znają sekretny masaż erotyczny z łojem z renifera. To magia, stary, magia.
Ale to czytałeś na tych książkach w tych książkach o krowach, czy nie?
Czekaj. To, ale co, nacierają cię łojem, czy co robią?
Tak, to... No. Tak.
To...
Renifer to taka krowa, tylko inna.
Tak, dobra, teraz cicho, bo teraz się robi naprawdę ostro i poważnie, więc jeżeli coś chcesz powiedzieć jeszcze o krowach czy o bydełku, to mów teraz, w tym momencie.
To mogę, wiesz, to jest chyba ważne do treści, wiesz, krowy mają bardzo wyostrzony węch.
Lalki.
To jest arcyważne, tak?
Tak, potrafią wyczuć zapachy nawet, nie uwierzycie, z 10 kilometrów.
Ja.
Yeah. To ten gościu od niebieskich...
Czyli podchodzisz do krów, dezodorantu użyj.
To ten gościu od niebieskich klejnotów, przepraszam, bo tak sobie pomyślałem, to on mógł pójść do krowy.
Rozumiesz? Skarpetki zmień.
Od razu bym mu powiedziała, że to dżinsy farbują.
Ten, co miał
Tak,
No,
niebieskie jajka.
tak,
ta.
No ale poszedł do
no.
No.
doktora, no widzisz. Dobra,
Dobra.
No.
teraz słuchajcie, ważne. Kuzyn Izy Kazek Starski namawia Łęckich i Staszka na wyjazd za granicę.
No.
Mhm.
Wokulski mówi, okej, jadę z wami.
Szparagi zbiera, czy co? Nie, nie.
Nie, taki wyjazd, wyjazd. I wynajmuje dla ich czwórki cały wagon.
Mhm.
Aha.
Jedziemy, ja płacę za wagon.
Tak Staszek powiedział.
Tak, tak. I jadą. I tam następuje moment mocno przełomowy, bo ten rozdział zresztą ma tytuł Czas ucieka, wieczność czeka.
Wiecie, że krowy pamiętają swoje imię i mogą rozpoznać do 100 innych krów?
To <laughs> jest wstrząsające.
Poważnie. Aha. Naprawdę. I na przykład jak pociąg jedzie z Łęcką, z Wokulskim, nie?
No.
To on powiedział, o, pociąg z Łęcką Wokulskim. Jak drugi raz przyjedzie, to rozpoznają ten pociąg. O, pociąg z Łęcką Wokulskim.
Słuchajcie, to jest ciekawostka teraz taka troszeczkę modowa. W pociągu stary pan Łęcki oddział się w hawelok.
Och.
Odział się.
W Hawelok.
Mhm.
Ubrał hawelok. I to ja sprawdziłem, co to jest w ogóle, bo to jest taki płaszcz bez rękawów, ale z peleryną.
Aha. No. Ja myślę, że to rasa krów.
Nie, to jest hawelok.
Nie?
I on w Haweloku łoi mazagran?
Nie, siedzi se w tym haweloku, bo mu zimno po prostu.
Aha.
A.
I uwaga, teraz skupcie się, bo Iza zaczyna z tym starskim kaskiem gadać, ale po angielsku.
No.
Aha.
Oh, well, man.
Nie wiedzą, że Staszek się nauczył i umie.
Aha.
I rozmawiają między innymi o swoim romansie.
A.
i że figo fago rybcim pypcim pam pam pam.
Digi, digi, bum, nie?
I mówią sobie, że podczas pieszczot ostatnio zgubili medalion, który ona dostała od Staszka. Tu jesteśmy.
Dobrze, że o tych krowach powiedziałem wcześniej,
O cie.
No.
bo teraz jest nieodpowiedni na to moment.
Nie, teraz o tych 100 imionach krowich to źle by zagrało.
Nie, źle by zabrzmiało, no słusznie.
Co za zło.
Zło.
Raz się mojemu koledze spodobała panna na dyskotece w Iskrzyni i
Mhm.
No i co?
tańczył północy obok i się uśmiechał i
Mhm.
O, fajnie.
zbierał w sobie. I w końcu poprosił ją do tańca, a ona mu mówi: spierdalaj trolu.
O
Mm.
Do dzisiaj gościu ma tam w okolicy pod Krosnem na osiedlu ksywę troll.
To opowiedz mu o Staszku, to niech się pocieszy, bo Stach ma gorzej, bo Stach każe konduktorowi powiedzieć, że jest do niego do Staszka telegram.
No. Aha.
Wysiada na najbliższej stacji, daje Izie z peronu do zrozumienia, że zna angielski i po prostu wysiada.
No.
A.
Ale jak gdy pociąg odjeżdża, to Staszek idzie wzdłuż torów i w którymś momencie, słysząc pociąg, kładzie się na tych torach, żeby ze sobą skończyć.
Mhm. O, tu też nie bardzo pasuje mówić o krowach.
Tu troszeczkę...
A nie czemu?
Nie?
Powiedz coś, tak dla rozluźnienia atmosfery.
Powiedz, powiedz.
Mu, nie, a no dobra, jedziesz dalej, bo to ciekawe się robi.
No nie powiedz coś o krowach.
Dobra, ale krótko, bo sytuacja się spręża. Krowa ma w nosie gruczoły potowe.
Czy to jest luksusowa sytuacja, bo
Poci się w nosie.
Aha.
taka krowa to w ogóle się nie musi wąchać pod pachą, czy się spociła, tylko od razu wie.
No tak. Tak, od razu wie w nosie, że ten.
I gdy my tu gadu gadu o krowach, to pociąg po Staszku rachuciach, rachuciach,
Super.
Tak?
Nie.
rachuciach, rachuciach.
Nie?
Nie.
Nie.
Jak i tak. Nie?
Nie, no właśnie, nie, bo ratuje go pracownik kolei, niejaki Wysocki, znowu nazwisko na W.
Mhm.
Aha.
I Wysocki go ratuje, Stanisław zaczyna szlochać i płakać, a Wysocki śpiewa: kto się w opiekę odda panu swemu.
Panu swemu, tam.
Jakby widział moich wujków pod koniec wesela, <laughs> tylko torów nie ma, ewentualnie torty są.
No.
Moi też tak. Jak zaczynają nad ranem śpiewać Te Deum, to znak dla ciotek, że trzeba ich kłaść spać, bo to już jest koniec.
To moi wujkowie to znaczy, że już bardziej świata nie będą kochać niż w tym momencie.
To jest to. Tak, nie, nie.
W każdym razie Wokulski wraca do Warszawy, zamyka się w domu, nikogo nie przyjmuje.
Mhm.
Sprzedaje sklep Szlangbaumowi.
No.
Ma nawet taki moment, że zaczyna flirtować z panią Wąsowską, ale na pewno i on to przyznaje na kartach powieści, że odkochuje się w Izie, że mu
No,
No,
przeszła w końcu
tak jest.
tak jest.
Stanisław.
Wyciągnął Stanisław, widzę, klejnoty spod kaloryfera i znów mocno je dzierży.
Tak, brawo, brawo.
Brawo Stachu, brawo Stachu.
W końcu Stanisław wszystko sprzedaje, wszystkie swoje nieruchomości i wyjeżdża.
Mhm.
Nie wiadomo gdzie.
Gdzie? Aha.
Mm.
Może dla rozładowania nastroju tego powiem, że istnieje schorzenie psychiczne o nazwie bontropia.
Tak. Tak, i co to się...
A, i co to się robi?
Bo to chory uważa, że jest krową. Nie,
A,
Nie,
nawet taki film o tym...
ale
to troszeczkę rozładowałeś, powiem ci.
Bo nawet film taki nakręcono w Polsce, Moje córki krowy.
i on wtedy woła, żeby go wydoić, tak? To są świnie, nie krowy w takim razie.
No, no.
Mhm.
A, to świnia, rzeczywiście.
No.
Wydojcie. Nie, nie.
O Wokulskim mówią, że tak na kartach książki, że był w Odessie, że wybiera się do Chin. O Izie mówią, że straciła wszystkich kandydatów i konkurentów do ręki, bo oni się zwiedzieli, że ona ich zdradza.
O, i bardzo dobrze.
Aha.
No i dobra.
Z kaskiem?
Czujesz pan nas z kwiatka na kwiatek, a Kaska zdradzała z tam jakimś inżynierem.
No.
Lubiała się przytulić.
No lubiła, lubiła w każdym razie.
No.
Po czym przychodzi wieść, że Wokulskiego widziano w Zasławiu i że kupił dwie laski dynamitu.
No, to może taki dynamit walking robił, nie?
Aha.
Jak ten, no, nie, nie?
Nie, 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 nie. I po czym adwokat Staszka ogłasza jego testament.
I co? I tyle?
A Iza idzie do klasztoru.
Po co?
Mm.
Pomodlić się?
To
Nie, wstępuje tam, no bo jej ojciec
Aha, w tym sensie.
Ale słuchajcie, bo
umarł.
No.
to trochę mało sexy zakończenie, nie? Jak na Izę.
Troszeczkę, no.
Mm.
A mogła ze Staszkiem krowy kraść. Czy konie nawet by
No.
Mogła mieć wszystko ze Staszkiem.
mogła. Tak.
Przecież, a teraz i kończy w klasztorze.
No. I co jeszcze u Staszka?
Okazuje się w końcu, że Staszka widziano na ruinach zamku w Zasławiu, po czym nastąpił wielki wybuch.
No.
Mm.
Ale ciała nie znaleziono.
Mm.
I subiekt Rzecki jest przekonany, że to mistyfikacja, ale to tylko on, poza tym on następnego dnia umiera na zawał.
Aha.
Ale może Staszka tak rozerwało cholera, że go rozrzuciło po okolicy i nie znaleźli części. Żeby Staszka złożyć, nie?
Coś by, jakąś szczękę.
Ale a co Rzecki umiera, to też nie wyjściowo.
Rzecki umiera na zawał.
No.
A w kieszeni znajdują to po jego śmierci, ma taką kartkę z napisem Non omnis moriar.
Też nie
Nie wszystek umrę.
O, to grubo poleciał pan Bolesław.
O, grubiutko. O, jest, to jest.
O, żeż.
A propos, grubo, nie?
No.
Wiecie, że balony do sterowców z pierwszej wojny światowej robiono z krowich żołądków?
Co ty nie powiesz?
No tak, do jednego balonu sterowca tego potrzebowano 250 tysięcy krowich żołądków.
No. 250 000 krów.
Tak, im niech pan Bolesław powie non omnis moriar, czy jak tam.
Tak właśnie.
Mhm.
I krowy mówią do konstruktorów sterowców moritari te salutant. Umarli cię pozdrawiają, inżynierze.
Tak było. Jeśli ktoś napisze maturę na podstawie naszego <laughs> streszczenia, to zaznaczcie tam na końcu coś o krowach. Niech też się ten sprawdzający uśmiechnie, jeśli oglądał maturę bez cenzury.
Jeszcze jest jedna historia, bo tak by nie wszyscy, jak tu jesteśmy, no, praktycznie niewielu z nas czytało lalkę. I skoro myśmy dali radę ze streszczeniem, to
Ja nie miałem czasu, bo czytałem o krowach dużo.
wydacie radę z napisaniem matury. Na naszej grupie na Facebooku dla patronów, dla mecenasów z Patronite'a powiemy, kto czytał, a kto nie. Przyznamy się.
Mhm.
Mhm.
Kończymy.
Ściskamy was mocno. Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
I Przemysław o dżinsowych oczach.
Nie zapomnijcie zasubskrybować i pacnąć w dzwoneczek.
No. I on wtedy dzwoneczek się odezwie.
Na, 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 na.
Mm.